Standardowo zacznijmy analizę od największego interwału, czyli od tygodniowego interwału, ale zanim do tego, to przejdziemy do tego, co się wydarzyło w poprzednim tygodniu, tak? Bo jestem z Wami transparentny i chcę Wam wszystko po prostu przekazać, więc wróćmy do piątku, bo w piątek była ostatnia analiza, w sobotę nie dałem rady, więc w piątek, co tutaj się wydarzyło w piątek? Tak jak Wam mówiłem, próbowałem otwierać longa, w sumie chyba go nawet miałem otworzonego gdzieś z tego knota, z tego co pamiętam, aha, w tym miejscu miałem longa odpalonego i stop loss był 90 300. Niestety coś tutaj się wydarzyło, nie poszliśmy do góry, tylko dalej generowaliśmy płynność. Tak jak widzicie, Bitcoin cały czas tutaj spadał i wrócił do tego 4-godzinowego wzrostowego gapa, który był w tym miejscu. Ale tak jak wam mówiłem na dniówce, dla mnie to już był bardzo dobry poziom do pójścia do góry, bo dobiliśmy do jednodniowego wzrostowego gapa i stąd już mogliśmy iść do góry. Oczywiście były targety poniżej, czyli gap w gapie też jest mocnym drawem na płynności, więc tak jak mówiłem, po wybiciu stop lossa będę próbować jeszcze raz wejść w longa. Dlaczego? No bo dalej będzie jakby pozycja w grze. To nie będzie revenge trading ani nic takiego, tylko po prostu będzie inny plan, inna próba rozegrania tego longa. Więc w tym miejscu rozegrałem tego longa, dobiliśmy do jednodniowego gapa. Niestety Bitcoin zawrócił i wybiło mi tą pozycję. Widzicie tutaj, że nic się nie zmieniło w ogóle przy tym spadku, w sensie w strukturze. Cały czas tworzyliśmy te low resistance liquidity. Widzicie, że nie robimy nic takiego i nie wracamy w dół, tylko cały czas generujemy tą płynność do góry, tak? Więc to jest bardzo ważne, to co się działo już w piątek, tak? I w tym miejscu odpaliłem kolejnego longa. Stop loss nie pamiętam już, w którym było miejscu, ale 88 500 chyba, 88 500, nie chcę was okłamać, chyba gdzieś tutaj, albo 89 500, nie, 88 500 chyba, bo tutaj miałem, no 88 500, więc stop loss był na naprawdę niskim poziomie, jakbyśmy mieli już naprawdę nisko zejść. Dlatego miałem stop lossa w tym miejscu, bo ta dniówka, która się zamknęła w tym miejscu, dla mnie była mega wzrostowa. No widzicie tą engolfującą świeczkę wzrostową. I cały czas sądziłem, że ten wolumen wzrostowy się utrzyma i będziemy kontynuować do góry do tego tygodniowego wzrostowego, spadkowego gapa. Niestety, co się wydarzyło? No Bitcoin, jak to Bitcoin, zaczął tutaj manipulować i poszedł praktycznie od razu w dół. Tutaj byliśmy w dużym proficie i powiem Wam szczerze, że w tym miejscu, jak zobaczyłem, że nie zgarniamy nawet tego szczytu i mamy gigantyczne świeczki spadkowe i flipujemy tego 15-minutowego wzrostowego gapa, bo gdybyśmy byli wzrostowi, powinniśmy zrobić coś takiego, czyli utrzymać ten trend wzrostowy, a jak zobaczyłem to, to się zastanowiłem, czy nie zamykać tej pozycji, ale już powiem Wam szczerze, nie chciałem kombinować tam na grupie I stwierdziłem, że przytrzymam tą pozycję, możliwe, że zesweepuję ten dołek i wtedy jeszcze raz ruszymy do góry, ale czułem już w kościach, że bardzo możliwe, że przegramy tą pozycję i chciałem ją zamknąć, więc następnym razem po prostu ją zamknę i dam informację na grupie. Też czemu sądziłem, że możemy pójść niżej, dlatego że mieliśmy tutaj Devil's Marka, tak jak ostatnio mieliśmy Devil's Marka do góry, tak, czyli w tym miejscu widzicie, że praktycznie tego knota nie było, na czwórce też chyba, tak, na czwórce też go nie było i co najważniejsze, w tym miejscu też na tygodniówce nie było tego knota, więc ten cały ruch spadkowy, który tutaj się wydarzył, on był po prostu, tygodniówka otworzyła się, widzicie, że godzina 21 i pierwsza w nocy po prostu poszliśmy w dół, więc tutaj tak samo jak ta godzinówka, nie było w ogóle sprzedających, więc bardzo to też był mocny poziom na płynności, więc dobiliśmy w ogóle do tych wszystkich poziomów, niestety wybiło mi dwie pozycje, dwie longi. I co tutaj się dalej działo? No otworzył się, wiadomo, CME Gap o godzinie 00 w piątek. Cały czas tutaj widzicie, że konsolidowaliśmy, konsolidowaliśmy i udało mi się złapać, już Wam mówię, tego longa właśnie z tego dołka. A co to był za poziom? Już Wam mówię. Zesweepowaliśmy ten dołek z piątku z godziny 17. Dobiliśmy. Bardzo rzadko tego używam, ale jak już mam szukać jakiegoś poziomu do manipulacji, to często zaglądam na tą właśnie Fibonacciego. Dobiliśmy do 0,618 Fibonacciego i po prostu zobaczyłem tą piękną reakcję z tego dołka, czyli nie wchodziłem od razu przy takiej świeczce spadkowej, bo to by był, no można powiedzieć, że czysty hazard, też nie byłem pewien, że tutaj będzie, znaczy byłem przekonany, że będzie tutaj reakcja, ale nie spodziewałem się, że aż taka. Sądziłem, że jeszcze raz zesweepujemy dołek, pójdziemy niżej i pokonsolidujemy trochę i dopiero wtedy będzie ruch wzrostowy, ale zobaczyłem, że mamy bardzo mocną reakcję i udało mi się wejść 88 670 entry, stop loss jest, a już nie wiem gdzie, w którym miejscu, nie podam dokładnego stop lossa. I co? No i aktualnie jesteśmy gdzieś w tym miejscu. A co ważne, bo wrzuciłem też na story, że coś tam Bitcoin idzie do góry i potem zaczął spadać, ale tak jak pisałem, zaraz wam pokażę, wejdę tylko na naszą grupę. Na naszej grupie to było oczywiście powiedziane, już wam wrzucam screena, o co mi chodziło. Tak, o, tutaj wrzuciłem po pierwsze, że odpalam, kurde, pieczone, dawaj do góry, ok. Tutaj wrzuciłem, że wrzucam, odpalam longa, tak, oczywiście, odpalam longa na Bitcoinie 16:11, to jest w tym miejscu gdzieś 16 niedziela. Widzicie, ładna reakcja, tutaj idziemy do góry i tutaj wrzuciłem też, że obawiam się, że przez noc Obawiam się, że przez noc zejdziemy do CME Gapa, ale nie powinniśmy pójść po naszego stop lossa, dlatego nie daję stop lossa do entry na noc, tak? Więc dałem taką informację, kiedy cena była mniej więcej w tym miejscu, żeby po prostu ludzie z naszej grupy się nie stresowali, tak? Więc dałem tego, nie dawaliśmy stop lossa do entry, bo powrót do CME Gapa był jak najbardziej możliwy, tak? To też była godzina 23. W ogóle zauważcie, że CME Gap zamyka się o 23 i idealnie o 23 go wypełniliśmy. Tak jak widzicie w tym miejscu 23, no dosłownie 23:00 my wypełniamy CME Gapa. I co tutaj się wydarzyło? No od razu była reakcja wzrostowa i teraz kontynuujemy do góry, więc musiałem Wam to wszystko przedstawić, to całe moje myślenie, dlaczego wchodzę w pozycję i jak wyglądała moja analiza, abyście mieli po prostu podłoże tego wszystkiego i wiedzieli, o co chodzi na wykresie, tak? Więc to wszystko było no tak naprawdę wymagane, żeby zrozumieć to, co się aktualnie dzieje na Bitcoinie. Więc jeżeli wiecie, co tutaj się wydarzyło, czyli ta manipulacja, czyli Bitcoin wybił Wam tego longa, mi wybił longa i nie udało się złapać tej pozycji tutaj i to wiecie, że to jest czysta manipulacja z racji tego, że to jest pewne, no według mnie no jest to bardzo wysoko prawdopodobny trade z racji tego, że no nie dobiliśmy tego 4-godzinowego spadkowego gapa. Oczywiście zgarnęliśmy płynność z tych szczytów, ale tak jak mówię, na większym interwale jest 96 tysięcy dolarów do zgarnięcia, tak? Ale dla mnie pewniak to jest aktualnie ten szczyt 4-godzinny spadkowy gap. Jak widzicie, tutaj cały czas jest otwarty i się zastanawiam, czy nie przedłużyć tego longa z 86, 88 670 do 96 tysięcy dolarów, z racji tego, że no, dla mnie to też jest pewniak, znaczy pewniak, no w kwestii tygodniowej pójdziemy tam, do tamtego miejsca, do 96 tysięcy dolarów, ale obawiam się, że jak nie zamknę pozycji tutaj, to Bitcoin zrobi coś takiego, tak? I dopiero potem pójdzie do 96 tysięcy dolarów, bo jak zgarniemy 94 300, czyli ten szczyt, właśnie dobijemy tego 4-godzinowego spadkowego gapa, to tutaj może pojawić się reakcja spadkowa, ale nie musi. Więc ja nie jestem magikiem i wam nie przewidzę, że dobra, idziemy teraz do 96 tysięcy dolarów, tylko gramy prawdopodobieństwa, tak? Mamy tu płynność, mamy tutaj mocny poziom i największe prawdopodobieństwo, w którym cena prawdopodobnie się zawróci, jest właśnie po zgarnięciu płynności i dobiciu do jakiegoś oporu z większego interwału. W tym przypadku to jest 4 godziny spadkowy gap, low resistance liquidity, ten szczyt i to jest pierwszy poziom. A celowanie w drugi poziom dla mnie to jest no nie że hazard, ale po prostu no nie że głupota, tylko nie wiem, jak to nazwać, po prostu nic pewnego, bo jestem pewny, że cena dobije do tego miejsca, ale nie wiem, co zrobi w tym miejscu, czy o, może pójdzie do góry, albo o, może spadnie. I ja nie chcę po prostu obstawiać tych pieniędzy na właśnie to miejsce, więc prawdopodobnie zamknę po prostu pozycję w tym miejscu i będę liczył na to, że cena zawróci i da mi jeszcze jedno entry pod longa do 96 tysięcy dolarów. I stąd będę szukał shorta, ale nie od razu, chociaż zobaczę, jak to będzie wyglądać na mniejszym interwale, czy teraz robimy coś takiego, będziemy generować płynność, dobijemy do tego gapa i będziemy mieli bardzo dużo płynności poniżej, no to wtedy będę szukał tego shorta, tak? Więc tyle, jeżeli chodzi o moją pozycję i teraz możemy zacząć od tygodniowego gapa. Więc co tutaj w tygodniowego interwału? Co tutaj się dzieje? No cały czas mamy tego tygodniowego otwartego gapa, który jest w tym miejscu, widzicie pięknie, że on jest cały czas otwarty i raczej idziemy w tą stronę. Tygodniówka poprzednia zamknęła się doji, więc raczej będziemy kontynuować trend, ten, który tutaj utworzyliśmy, czyli no, ten trend wzrostowy na tygodniowym interwale. Oczywiście miesięczna świeczka jest spadkowa, to już o tym mówiłem, więc dobicie do w ogóle tego flipniętego gapa, czyli do tego miejsca, do dobicie do tygodniowego spadkowego gapa będzie bardzo mocnym poziomem, więc tygodniówka raczej, no tak jak mówiłem w tym miejscu, że 1, 2, 2 tygodnie pierwsze grudnia będą wzrostowe, tak to się dzieje, idziemy po tego tygodniowego spadkowego gapa. Tutaj w ogóle mamy breaker block, więc to jest bardzo mocny poziom i bardzo ciężko będzie go przebić. Czyli jeżeli mamy na przykład, czym jest breaker block, no to jest po prostu order block, tylko taki, można powiedzieć, że odwrócony, czyli mamy pójście do góry powyżej danego poziomu, w tym miejscu zbierają się ordery i jeżeli tracimy ten poziom, no to on potem służy nam jako opór i te osoby, które tutaj otwierały longi, będą tutaj po prostu zamykać prawdopodobnie w entry na lekkim minusie, więc to będzie bardzo mocny poziom do przebicia, więc wszystkie shorty poniżej tego dołu, poniżej 104 tysięcy dolarów są bardzo dobrymi shortami, bo według mnie no, na miesięcznym interwale idziemy na 75 tysięcy dolarów. Więc teraz przejdziemy sobie do dniówki, tygodniówka omówiona, miesięczna świeczka, wiadomo, co tam się dzieje. I na jednodniowym interwale, no tutaj za dużo nie możemy powiedzieć, chociaż bardzo ładnie to wygląda, te ostatnie świeczki tutaj. Jak widzicie, ta dniówka sweepuje nam previous day low, znaczy sweepuje ten dołek i jeszcze dołek w ogóle z piątku, więc to jest w ogóle bardzo mocny poziom. Widzicie, że tutaj bardzo ładny sweep i aktualnie będziemy flipować jednodniowego wzrostowego, spadkowego gapa, więc to powinno nas dowieść do 94 tysięcy dolarów, tak jak Wam mówiłem, więc dniówka Tygodniów mamy tego, tygodniów, miesięczna świeczka nie jest w naszym kierunku, ale tak jak mówiłem, pierwsze 2 tygodnie idziemy do góry i to się aktualnie dzieje, więc tygodniówka jest w naszym kierunku, dniówka aktualnie jest w naszym kierunku, bo sweepujemy dołek, flipujemy gapa i 4-godzinówka jak najbardziej teraz też jest w naszym kierunku, bo tutaj widzicie, że nie respektujemy tych spadkowych gapów, tylko je flipujemy i respektujemy wzrostowe gapy, jak widzicie w tym miejscu zrespektowaliśmy tego gapa tutaj na bardzo małym interwale, ale dobiliśmy CME gapa i nie respektujemy spadkowego gapa, więc to jest bardzo, bardzo mocny trend wzrostowy, bardzo ładny sweep z tej konsolidacji. Tutaj też mamy, można powiedzieć, że AMD, tak, czyli ten setup, o którym wam bardzo często mówiłem, czyli akumulacja, manipulacja, tam zaznaczę to na czerwono, no i mamy teraz dystrybucję i to bardzo często się dzieje, już Wam pokazuję, AMD, tak, akumulacja, manipulacja, dobicie do zgarnięcia płynności, dobicie do większego targetu, czyli 0,618 Fibonacciego w tym przypadku i dystrybucja do, no po prostu piękny, piękny setup i pięknie, że mi się udało złapać tego longa. Tak samo jak to było w tym miejscu, czyli mamy akumulację, manipulację i dystrybucję. Tak samo było chyba gdzieś tutaj. Akumulacja, to ten cały ruch to była manipulacja i tutaj mamy dystrybucję, więc cały czas ten setup AMD się powtarza. No i według mnie idziemy na 94 tysiące dolarów. To jest pewniak. Mniej pewny poziom to jest 96 tysięcy dolarów, ale nadal jest wysoko prawdopodobny, tak? Dla mnie to jest pewniak aktualnie ten 4-godzinny spadkowy gap, dobicie, zgarnięcie tego low resistance liquidity, że po prostu pójdziemy. To jest <clears throat> jak to powiedzieć, najbliższy target dla Bitcoina, tak? Czyli z 92 tysięcy dolarów, jeżeli miałbym obstawiać, co pierwsze zrobimy, czy pójdziemy po 94, czy pójdziemy po 87, to dla mnie pewniak jest to, że idziemy po 94. Dlatego też odpaliłem longa, dlatego też rozgrywam pozycję long. I w sumie tyle, co chciałem Wam przekazać. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro. Cześć.